Kochana duszo, istnieją etapy w naszym życiu, które wydają się nie mieć końca. Etapy samotności, wycofania i głębokiego oczyszczenia, które często sprawiają, że zaczynamy wątpić, czy miłość wciąż jest dla nas dostępna. Dziś anioły otwierają portal celebracji i odnowy, aby przekazać obietnicę zapieczętowaną w sferach światła. Po długim czasie uzdrawiania wreszcie wejdziesz w trwały związek. Jeśli przez ostatnie miesiące lub lata leczyłaś rany po dawnych relacjach, nauczyłaś się żyć w ciszy i odbudowywałaś poczucie własnej wartości cegła po cegle, słuchaj z najwyższą uwagą. Zostań ze mną do końca tego objawienia, ponieważ zostanie wyjaśnione, dlaczego ten czas oczekiwania był święty, jakie cechy posiada nowa istota wysyłana do twojego życia oraz w jaki sposób wszechświat synchronizuje gwiazdy, aby to spotkanie nie było jedynie kolejną przelotną historią, lecz szczęśliwym i ostatecznym rozdziałem twojej drogi miłosnej. Anioły ujawniają, że zakończyłaś cykl emocjonalnego oczyszczenia. Plan duchowy pokazuje, że każda wylana łza i każda noc introspekcji posłużyły do zamknięcia pęknięć w twojej duszy. Anioły dostrzegają, że nie jesteś już tą osobą, która akceptowała okruchy ani gubiła się w toksycznych relacjach. Długi czas leczenia był zimą duszy niezbędną do wykorzenienia zależności emocjonalnych. Plan duchowy ujawnia, że twoje pole energetyczne wibruje teraz na częstotliwości gotowości. Nie szukasz już kogoś, kto miałby cię dopełnić, lecz kogoś, z kim możesz wspólnie przelewać obfitość. Ten nowy związek będzie trwały, ponieważ zostanie zbudowany na skalę twojej nowej, suwerennej tożsamości. Jeśli czujesz, że okres izolacji spełnił swoje zadanie i pragniesz, aby wszechświat zamanifestował teraz to spotkanie dusz, pozwalając, by stabilna i prawdziwa miłość zajęła centralne miejsce w twoim życiu, napisz teraz w komentarzach z całą wdzięcznością. Moje uzdrowienie jest zakończone i przyjmuję trwałą miłość, aby przypieczętować ochronę i podnieść wibrację zasługiwania. Anioły pokazują, że nowy partner jest przygotowywany w innym miejscu drogi. Plan duchowy ujawnia, że ta osoba również przeszła własny proces dojrzewania. Wasze spotkanie będzie spotkaniem dwóch pełnych istot. Relacja będzie trwała, ponieważ nie będzie już potrzeby gier, lęków ani niedojrzałych niepewności. Będzie to zjednoczenie dwóch celów, które się rozpoznają i szanują. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że opóźnienie było w rzeczywistości boską ochroną. Anioły widziały, że gdyby ta relacja pojawiła się wcześniej, wciąż istniałaby podatność na dawne schematy bólu. Plan duchowy ujawnia, że wszechświat czekał na moment, w którym osiągniesz pełny spokój we własnym towarzystwie, by ofiarować ten dar.
Zbliżający się trwały związek będzie naznaczony płynnością. Nie będzie potrzeby forsowania drzwi, błagania o uwagę ani balansowania na linie niepewności. Spokój stanie się głównym znakiem nowego cyklu. Anioły usuwają ostatnie przeszkody z twojej drogi, aby ścieżka prowadząca do tej osoby była wolna i jasna. Wiele razy mogło pojawić się zniechęcenie i myśl, że czas leczenia to jedynie elegancki sposób powiedzenia, iż samotność potrwa wiecznie. Anioły zapewniają dziś, że samotność była łonem, w którym narodziło się twoje nowe szczęście. Plan duchowy pokazuje, że jakość tej nowej miłości będzie nieporównywalna z niczym, czego doświadczyłaś wcześniej. Anioły ujawniają, że relacja ta będzie miała bardzo silny fundament duchowy. Pojawi się ktoś, kto podziela twoje wartości, podziwia twoją siłę i szanuje blizny pozostawione przez proces uzdrawiania, widząc w nich dowód odporności. Czas oczekiwania zostanie wynagrodzony stabilnością, która przyniesie odpoczynek zmęczonemu sercu. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że początek nowego cyklu nastąpi w sposób nieoczekiwany i naturalny. Anioły ujawniają, że nie wydarzy się to w stanie napięcia ani desperackiego poszukiwania. Plan duchowy potwierdza, że gdy najmniej będziesz się tego spodziewać, wszechświat postawi tę osobę na twojej drodze w chwili pełnej zwyczajności. Anioły ostrzegają, że rozpoznanie będzie natychmiastowe, nie jako gwałtowna namiętność, która szybko gaśnie, lecz jak łagodne słońce, które nieustannie ogrzewa i rozświetla. Trwały związek jest dekretem losu, nagrodą za wierność własnemu procesowi uzdrawiania. Anioły ujawniają również, że twoje pole aury emanuje delikatnym różem i lśniącym złotem, co wskazuje na ugruntowaną wibrację miłości własnej. Przewodnicy duchowi pokazują, że to właśnie ten blask przyciągnie idealnego partnera. Plan duchowy ujawnia, że nowa osoba będzie stabilna, mocno stąpająca po ziemi i z otwartym sercem. Trwały związek obiecany przez anioły przyniesie także materialną pomyślność, ponieważ gdy serce odnajduje właściwego towarzysza, wszystkie inne obszary życia ustawiają się w harmonii obfitości. Wspólnie zostanie zbudowane królestwo pokoju i wzajemnego bezpieczeństwa. Anioły ujawniają, że duchowość działa jako główny architekt tego spotkania. Plan duchowy pokazuje, że nici przeznaczenia zostały już utkane. Wokół ciebie istnieje egregora celebracji, ponieważ zwycięstwo nad bólem przeszłości jest zwycięstwem całego twojego planu duchowego. Ta druga istota odczuwa, nawet jeszcze bez fizycznego spotkania, że nadchodzi coś wielkiego. Wszechświat czeka jedynie na moment doskonałej synchronii, aby wasze drogi przecięły się w sposób ostateczny. Czas uzdrawiania dobiegł końca.
Czas zbioru miłości zaczyna się teraz. Zanim zostanie ujawniony ostateczny znak, który wszechświat wyśle w nadchodzących tygodniach, potwierdzający, że ta osoba znalazła się już w Twoim polu oddziaływania i że trwały związek jest bliski rozpoczęcia, proszę o pozostawienie polubienia, subskrypcję kanału i aktywowanie dzwoneczka, wzmacniając strumień światła, który nas chroni. Wyobraź sobie teraz ścieżkę z białych kwiatów otwierającą się pod Twoimi stopami, a na jej końcu wyciągniętą dłoń gotową iść u Twojego boku. Poczuj bezpieczeństwo osoby, która nie musi już obawiać się porzucenia. Jesteś istotą światła, a miłość, którą przyciągnęłaś, jest odbiciem pokoju, który zbudowałaś w sobie. Bądź gotowa, ponieważ Twoje życie uczuciowe wejdzie na nowy poziom. Plan duchowy ujawnia, że wkrótce pojawi się znak. Może to być niespodziewane zaproszenie lub spotkanie przypominające cud zbiegu okoliczności, które stanie się punktem wyjścia nowej drogi. Wyraźnym znakiem, że jest to trwały związek, będzie całkowity brak lęku. Pojawi się poczucie swobody bycia sobą, bez masek, oraz pewność bycia kochaną właśnie za to. Anioły pokazują, że ten nowy rozdział stanie się najpiękniejszą historią Twojego życia. Cykl samotności dobiega końca, a cykl świętego i trwałego zjednoczenia rozpoczyna się teraz. Twoje zwycięstwo tkwi w cierpliwości, a nadchodząca miłość jest spełnioną obietnicą, że nikt, kto naprawdę się uzdrawia, nie pozostaje bez nagrody. Przyjmij to z mądrością. Miłość Twojego życia nadchodzi, aby zostać. Ostateczne spotkanie puka do drzwi. Jeśli wierzysz, że uzdrowienie było przygotowaniem do miłosnego cudu i że nadszedł Twój czas szczęścia, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij tę nową fazę światła. Niech tak się stanie, spokojem, miłością i suwerenną ochroną niebios, teraz i na zawsze. Amen.